Jesteś bardzo rozczarowany tym werdyktem i uważasz, że zostałeś skrzywdzony mocno?
Oczywiście, że tak, werdykt na pewno był niesłuszny. Każdy, kto troszeczkę się zna na boksie, wie, jak wygląda punktacja i tak naprawdę zgadzam się tutaj z panami w studio, bo słyszałem, że u nich wygrałem 2 punktami, więc według moich obliczeń też tak było. Z drugiej strony, moi kochani, ja stoczyłem ponad 40 walk, jestem 25 lat ponad w boksie i moi kochani, ściany pomagają gospodarzowi, nie obcemu. I zacznijmy być patriotami, a nie kurwa być, że tak powiem, dobrymi wujkami i żeby punktować pod jakichś tam Afrykańców czy złotozębych Anglików, bo to jest w ogóle jakiś kabaret. I to mówię tak troszeczkę z żalem, ale mówię to <clears throat> jako prawdziwy sportowiec i osoba, która szczerze, szczerze mówi, nie będę mówił tam słodkich słówek, że takie czy owakie rzeczy się stały, tylko mówię po prostu prawdę, jak to wygląda, no i tyle.
Robinson bardzo postawił się, prawda? I mimo wszystko spodziewałeś się, że będzie taki mocny?
Mój drogi, to nie chodzi o to, że on się postawił, tylko po prostu ja nie będę się usprawiedliwiał. To Mateusz powiedział. On dobrze wie, jakie miałem przygotowania, dobrze wie, co się działo w przygotowaniach, więc miałem dużo rzeczy pod górkę, ale jestem zbyt doświadczonym zawodnikiem, zbyt długo lat w tym siedzę, żeby się tam użalać, że to mi nie wyszło, czy tamto mi nie wyszło, czy że po prostu miałem rękę pośrubowaną, co też mało osób o tym wie i praktycznie mało co czułem, jak uderzałem. Ale to nie chodzi o to, bo tylko chodzi o sam fakt samej walki. Walka na pewno w moim odczuciu nie była przegrana i po prostu tam było jakieś podwójne dno i dla mnie to jest sprawa oczywista. Na ten temat jeszcze i tak będę rozmawiał z panem promotorem. Inna kwestia, że dziękuję w ogóle śląskiej publiczności, bo naprawdę nie zawiodła i dała bardzo dobry doping, za co im bardzo serdecznie dziękuję. Widziałem, że troszeczkę osób wyszło z sali, ale po mojej walce przykro mi, zapomniałem po prostu zaprosić ich na jeszcze walkę Parzęczewskiego. Ale troszeczkę też byłem rozżalony, rozemocjonowany, więc tam nie będę do tego już tam wracał.
Damian, trochę baliśmy się o to, bo dużo wagi robiłeś, że przyjdzie taki moment w walce, że siądziesz kondycyjnie. Trochę tak chyba było, że generalnie właśnie te rundy takie nijakie dawali Robinsonowi właśnie przez to, że może już był ten twój kryzys kondycyjny.
Znaczy, mój kochany, na pewno waga dała mi, że tak powiem, trochę po tyłku, ale tak naprawdę no, waga zawsze była moją słabą stroną. Ja się nigdy na ten temat nie użalałem, ale wierzcie mi, do każdej walki robiłem ponad 10 kilo, więc tutaj to jakby osoby, że tak powiem, tutaj z środowiska boksu wszyscy o tym wiedzą.
Ja się nie będę tym chwalił, bo nie ma czym. Taki mam też organizm, od dziecka jestem sportowcem i od 25 lat ponad boksuję, a od 22 robiłem wagę, więc no, samą siłą rzeczy mam troszeczkę rozregulowany metabolizm i po prostu jest to naturalna rzecz, że muszę tej wagi bardzo dużo dymać i tyle, no i po prostu raz wychodzi to lepiej, raz gorzej.
Damian, jak bardzo prawdopodobny jest rewanż, twoim zdaniem, z Robinsonem?
<laughs> Powiem tak, no, dla mnie bardzo chętnie, nie ma problemu, tylko tak jak też Mateusz dobrze wie, ja muszę najpierw wyciągnąć śruby z ręki, to jest po pierwsze, po drugie muszę ją zrehabilitować, a po trzecie muszę dojść do siebie po całej rekonwalescencji, więc to jest pół roku minimum. I on dobrze o tym wie po prostu, więc tutaj możemy sobie zaboksować na następną galę na Barbórkę i zaś pewnie będę musiał ją w dużej mierze pomagać zorganizować, bo też nie ma co ukrywać, moi kochani, ja zostałem na licencji promotora też dlatego, że <clears throat> tak naprawdę zawsze z moimi przyjaciółmi ze Śląska zawsze pomagałem w organizacji takich imprez. O tym się nie mówi, ale ja po prostu oprócz tego, że boksuję, to tak naprawdę zarabiam pieniądze dzięki temu, że pomagam przy organizacji takich imprez i tutaj też nie ma co się oszukiwać, dlatego podkreślam to, jako zawodnik troszeczkę za dużo wiem o tym sporcie od zaplecza. Nie chcę obrażać panów dziennikarzy troszeczkę, że ci, którzy stoją, lepiej wiem o niektórych sprawach niż wy, więc nie przegrałem tej walki i nie dam po prostu jakby satysfakcji nikomu powiedzieć, że tą walkę przegrałem, tylko po prostu jest tutaj coś nie tak i chyba panowie sędziowie troszeczkę źle ją widzieli i tyle.
Czy bez to jednak się rzuca w oczy na tej gali duże rozbieżności u sędziów? Generalnie we wszystkich walkach jest tak, że bo walkę można przegrać, wygrać albo zremisować, ale prawda jest taka, że chodzi o duże różnice w punktach. To mnie na przykład zdziwiło w werdykcie Nikodema Jeżewskiego, że tam był remis, a u innych sędziów dosyć wysokie zwycięstwo.
Czy ty dostrzegasz właśnie, że jest problem z sędziowaniem w Polsce?
Znaczy, no jest na pewno duży problem, bo panowie, którzy sędziują te walki, powinni być, powiedzmy, chyba bardziej skupieni na jakby sędziowaniu, to jest po pierwsze. Po drugie, moi kochani, my w Polsce dopiero uczymy się boksu zawodowego i musimy zrozumieć pewne rzeczy, że mimo tego, że mamy naprawdę kilku wspaniałych zawodników i to nie ma w ogóle co ukrywać, musimy wiele rzeczy jeszcze się nauczyć, więc powoli, step by step do przodu, ale uczymy się tego boksu zawodowego. Jest to wspaniały sport, wspaniałe widowisko. Mam nadzieję, że będę w przyszłości też organizował galę na takim samym poziomie jak Mateusz Borek, bo tutaj, moi kochani, możecie mówić, co chcecie o innych promotorach, ale jeśli chodzi o Mateusza, pod względem organizacyjnym całej oprawy, widowiska sportowego i w ogóle samych walk tak naprawdę, razem z oprawą, Mateusz jest najlepszym promotorem w Polsce, jeśli chodzi o boks. I nie mówię tylko dlatego, że u niego teraz boksuję, tylko naprawdę walki, sami widzieliście, były bardzo emocjonujące. Na przykład walka Roberta Talarka Z <clears throat> Patrykiem Szymańskim była wspaniała i te inne walki tak samo, więc robi bardzo ciekawe walki, bardzo wyrównane walki i do tego robi wspaniałą oprawę, więc tutaj powinniśmy naśladować takie imprezy i mam nadzieję, że w przyszłości będę mógł też takie imprezy razem z nim zrobić. Słucham? Dziękuję. <laughs>